Działa Twoja wola, Ojcze Emanuelu, który jesteś w niebie.
Witamy serdecznie. Dziś mamy 26 dzień stycznia 2023.
Już?
Modlimy się za świadków Jehowy, żeby byli Twoimi świadkami. Tobie służyli. Taką mieli miłość jak Ty, Ojcze Chrystusie.
Nagraj obrazki ładne.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No pozwól nagrać obrazki ładne.
No
Przecież macie ładne obrazki i przecież macie dużo dobrych rzeczy, bracie.
ja nie byłam nigdy świadkiem Jehowy, bracie.
Czemu się lękasz? Chrystus cię kocha, przecież nie lękajcie się.
Co tam ci te siostry nagadały?
Idziesz za kobietami i bracie, miej honor, wiecie. Jest Chrystus królem świata. Po co nie wolno się stała? Cielca stoisz, ciągniesz tego cielca za ten, na kółka, bo to jest niemy Boże. Cielca na pustyni macie, duchowej. Wyście wyszli z katolików, a jesteście na pustyni. Dalej od katolików jesteście, naprawdę. Bo nie macie wiary, macie widzialnego cielca, organizację fałszywych proroków. <laughs> A czego się boją? No kto wie, dlaczego świadkowie uciekli? Dlaczego się boją? No bo nie służą prawdy, prawdzie Chrystusowej, tak? Bo nie mają tej księgi, to tu jest te Słowo Boże, to ale ten Chrystus tu jeszcze jest, bo przecież Chrystusa się nie da wymazać. Bo Nowy Testament mówi, cały Nowy o Chrystusie mówi, nie o Jehowie. Jehowa firma właśnie uciekła, bo mają te swoje prostytutki duchowe, tak jak w hotelu pięciogwiazdkowym, tam żona zdradza męża albo mąż żonę. Cudzołóstwo fizyczne. To oni mają cudzołóstwo duchowe, że kłamią wbrew Chrystusowi i są cudzołóstwem duchowym, bo Jehowie dali wszystko, a Chrystusowi tylko anioła. Zamiast oni być aniołami. Tutaj mi się otworzyło Rzymian 11:26. Co jest napisane w Srebrzance?
W ten sposób zostanie wybawiony cały Izrael. Tak jak napisano, wyzwoliciel przyjdzie z Syjonu i sprawi, że potomkowie Jakuba porzucą bezbożne praktyki.
Czyli... No oni nie chcą być. I tutaj 144 tysiące oczywiście pieczątki są, czyli my możemy kompletować te grono 144 tysiące. Galacjan 4:26, Matka Jeruzalem Górne, czyli miasto Nowe Jeruzalem, wstąpiło na ziemię. Ja jestem jedną z 12 bram, Iskra Prawdy z Polski. Tak, Iskra Prawdy z Polski. No i Dzieje Apostolskie, w jakim imieniu jest zbawienie? No zobaczcie, w Srebrzance możecie sprawdzić. Tylko w Jezusie ten człowiek został uzdrowiony. Złota i srebra nie mam, my mamy prawdę. Tutaj chcemy pokazać ich prawdę i prawdę Chrystusa w ich Srebrzance, im przekładzie zakłamanym najbardziej na świecie, bo oni przekłamują Słowo Boże, czyli Biblię, czyli swoje przekłady Biblii. I nie chcą tam zajrzeć, bo wszystkiego dobrze nie skłamali.
I się boją, żeby jeszcze tego Chrystusa nie zobaczyć w tej Srebrzance. No i Chrystus ma prawo, a my potrafimy rozwiązać świadkom Jehowy ich problemy, bo najlepsze lekarstwo to jest Chrystus i Jego prawo, żeby uzdrowić narody. Prawo wyszło z Syjonu, Izajasza drugi rozdział od 2 do 4. Przekują miecze na lemiesze, ale mordują kłamstwem faryzeusze. Fałszywi prorocy was mordują uśmiechem na twarzy, kłamstwem i nie chcą Jakub Izrael. Gromada Syjonu, Rechrysia, Hebrajczyków 9:26. Dla tych, co oczekują, Chrystus przyszedł w prawdzie, czasie miłości przez uczniów, nie tych, co robią kasę. Gdzie są pieniądze, nie ma Boga. Gdzie jest Jehowa, nie ma Chrystusa. Nie można służyć Bogu i mamonie, nie można służyć Jehowie i Chrystusowi. Nie da się. Bóg jest jeden. Słuchaj, Izraelu. Jak ktoś ma dwóch, nie ma żadnego. No tak było. Tam u góry ich nie było, tutaj byli dwa stojaczki, ale ona to już ma dosyć, nie? Ta grubsza.
No i ta młoda też.
No ta młoda też już, bo kiedyś tam zobaczyła pieczątkę od starszego. Czyli tu mamy prawo i takie prawo zostało w sądzie osądzone, bo po sądach, co jest po sądach? Są wyroki. Jakie wyroki Judasz miał? Jak Judasz był ukarany przez Boga? Ogień i siarka na niego spadła. Jak? Mateusz 27, od 3 do 5. Takie wyroki idą. Świadkowie już krawaty mają od Pana Diabła ze świata, bo firma musi być w krawacie Jehowa. Korporacja rozdawania strażnic i przebudźcie się. Także anioł Bogdan do was mówi, Objawienie 21:12 i albo są świadkowie Jehowy świadkami Chrystusa 10, Dzieje Apostolskie 1:8, aniołami Mateusz 24:31, bo demokracja, która przyszła z Ameryki, to są demony, gdzie wojnę prowadzą i fizyczną, czołgi będą przyprowadzać tutaj z Ameryki na Ukrainę. No i przyprowadzają te sekty, wszystkie sekty, mormoni, adwentyści, baptyści, świadki Jehowy z Ameryki. Tak, i oni myślą, że na cały świat będą głosić, co głoszą. Są fałszywi prorocy. Bo Anglia, Ameryka jest mocarstwo, kiedyś Rzym był mocarstwem. I Chrystus był jako baranek, zakładał królestwo. W sercu, w umyśle, w prawdzie, w miłości, w pokorze. Także bogactwo i obfitość dają demony, bo diabeł za jeden pokłon chciał Chrystusowi dać całe bogactwo. Łukasza 4:6. Tak wygląda ten świat, te pieniądze, które Judasz się powiesił. Mateusz 5:22. Poszedł do piekła sumienia i za życia wolał sobie odebrać życie, żeby po śmierci nie cierpieć. Wolał iść do piekła katolickiego. Jak ktoś jest katolikiem, to na pewno wie, co tam w piekle katolickim robią. Także 144 tysiące, baranek stoi na górze Syjon.
W Srebrzance też jest. I idą za barankiem, nie za Jehową. Podążają za barankiem. Jehowa jest kobieta, czyli nie za kobietami. Jak to jest napisane? Są to ci, którzy się nie skalali, nie współżyli z kobietami, czyli Jehowa jest kobietą, bo Agnieszka, Marzena, Jehowa są czyści, stale podążają za barankiem. Oni idą za niewolnikiem. Dokądkolwiek idzie, zostali kupieni spośród ludzi jako pierwociny dla Boga baranka. Objawienie 7:17. Pośrodku jest baranek, nie ma dwójcy. Jehowy i Jezusa nie ma, baranka, tylko baranek jest jeden, jako Bóg Ojciec Abrahama, Izaaka, Jakuba, dla rodzaju ludzkiego za Adama, bo Stwórca, czy Ojciec Chrystusa przeklął Adama, Ewę, dał zbawienie w Synu Jego, słuchajcie, i siódmy anioł, tu jest 7 aniołów, 16 rozdział, 1, 2, 3 tutaj, 1, 2, 3, jest 7 aniołów i siódmy anioł, którego co niektórzy znają, tu na Rudzie pamiętają.
Mhm.
On był ostatnim aniołem, bo Russell był szóstym, co założył badacze Biblii, Świadków Jehowy, później się podzielili i tam te prezesy się zakładali. To siódmy anioł wylał czaszę w powietrze. Dlatego świadkowie kłamią, wszyscy kłamią, bo czasze gniewu Bożego. 7 czasz było, 7 aniołów i 7 w ręku Chrystus trzymał gwiazd. I teraz ma 12 gwiazd w koronie, które Chrystus ma. Świadkowie namalowali Chrystusa, tu na boku był Chrystus, a ja wkleiłem tutaj i te gwiazdy, co się należą Chrystusowi, ma objawienie 12:1, to jest 12 aniołów. Jest 12 aniołów. 3 perły, 3, 3 bramy, 3 anioły. To jest czworobok, kwadracik. Tu są apostoły, kamienie węgielne. Chrystus jest skałą. 1 Koryntian 10, 11, 4. Na pustyni co pili, to skała, to Chrystus, a nie jakiś tam Jehowa. Jahwe w Starym Testamencie to jest mowa o Chrystusie i w Nowym to jest Emanuel i Chrystus jako jeden nauczyciel, Mateusz 23:8. On nauczał, co z tego, że Judasz był na naukach 3,5 roku u Chrystusa, Emanuela, Króla Izraela, ale nie pojął prawdy w sercu i w umyśle. I to mu nie pomogło. I dzisiaj czas niewiedzy się skończy i świadkowie Jehowy są jako nierządnica, prostytutki duchowe, jako Watykan też i dojeżdżają, jako religia, tak, bo to są w tej mafii zakłamanych religii, faryzeuszy, saduceuszy, to jest ta obłuda, że wierzą w Boga, wykluczają ludzi, Jana 16:2, myślą, że służą Bogu, mnie wykluczyli i Chrystus mnie przyjął, Jana 6:37, bo Chrystus nikogo nie wykluczał, nie uśmiercił, także po sądach są wyroki. Jakie będą wyroki? Objawienie 9 rozdział od 6 do 21. Także nie będzie ognia z nieba i siarki, będzie W sumieniu zamyślenie się, jak to Jehowa mnie oszukał. Bracia tacy uśmiechnięci, szczerzy, umawiali się na godzinę, przychodzili, punktualni byli dla Jehowy, wszystko to się działo. No ale wszystko jest marnością, gonitwą za wiatrem. Jak ktoś nie ma Chrystusa, to daremna jest wasza wiara. Jak nie macie Chrystusa w sercu, w umyśle, w poznaniu. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od 1 do 16. Mamy miłować Chrystusową prawdę. I drugi Tesaloniczan, pierwszy rozdział od 5 do 10. Wyroki nadciągają. I to są, ten świat nie poznali Boga, bo nie poznali, bo żaden papież Bogu nie służył, tylko Watykanowi jako Kajfasze, Annasze, antychryści. I bez udziału rąk to się stanie. To nie nasza zasługa. To jest czas Chrystusa i Duch, który przez nas przemawia do was. Błogosławimy was, bądźcie aniołami dla Chrystusa. Mateusz 24:37.
Błogosławimy.